Cześć, witam was gorąco i słuchajcie, zapraszam do pierwszej historycznej poczty od widzów na moim kanale. Wiem, pewnie bierze was wielkie zdziwko, jednakże jest ze mną w tym momencie moja pierwsza historyczna paczka. Jest tutaj i zaraz jej zawartość otworzę. Nie mam dzisiaj noża, mam dzisiaj nożyczki. I zaraz będziemy robić odpakowywanie. Moje pierwsze odpakowywanie w życiu. Ciekawe co dostałem od widza numer 1, od fana numer 1. Nie ma co zwlekać, zaczynamy z moim pierwszym odpakowywaniem. Jestem pewnie tak samo jak ja, jesteście bardzo ciekawi, jaka jest moja pierwsza paczka. Widziałem zawartość i... Okej, słuchajcie, oto moja zawartość. Słuchajcie, dostałem mnóstwo jedzenia. Głodny nie będę. Dostałem zupę chińską. Kurczak chiński, łagodna, lubię, lubię. Dawid chce, żebym dalej był uzależniony od zupek i nie pomaga mi w wyjściu z mojego uzależnienia. Ale dzięki oczywiście za to. Słuchajcie, dalej idąc, no mamy też jakieś, widzę na dole kartki, więc pewnie jakiś może w pierwszy mój w życiu fanart. Wow. Mamy tutaj różne słodycze i to jest Knoppers na przykład. Bardzo fajne wafelki, bardzo przyjemne, fajne. O, drugi Knoppers też jest super. Mamy tutaj Milkę Choco Wafer, też bardzo fajne, super, super. Zasadniczo jestem ciekawy, czy w takich paczkach będą moje ulubione słodycze. Na razie mam też Twixy Extra, bardzo za nie dziękuję. Też jest też fajny wafelek, więc trafiłeś jak najbardziej. Mam tutaj Oreo. Dla Julii mamy Oreo. Tak, Dawid, tak, bo Julka uwielbia Oreo. Jestem przekonany, że będzie bardzo, bardzo, bardzo ucieszona, jak dowie się, że dostała Oreo. Uuu. Tutaj dostałem też kawę, dwa w jednym, kawę klasyczną, mokatę. To nie wyobrażam sobie poranka bez kawy. Kinder Bueno. Lubię. Są to krakersy. Słuchajcie, mamy też jajko wielkanocne. Fajnie, dzięki, wesołych świąt, rozumiem. Jajeczko. Dalej mamy jeszcze kilka cukierków. No w końcu kiedyś była seria. A jeszcze jajeczko jest. Takie małe. Pusta w środku. Jajko, tak. Jajko, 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 fajnie. Mamy cukierki i są to cukierki kukułki. No mogą być. Ale mamy też krówkę, a ja krówki uwielbiam. Dzięki, jedna krówka. Nie, dwie krówki. Uuu, super. Fajnie, podzielę się z Julą oczywiście. Dostałem kostkę Rubika. Rozumiem, że ja muszę ją ułożyć. Będę musiał ją pokazać, jak ją ułożę. Dalej mamy... Jezus Maria! Różdżkę Harry'ego Pottera. <laughs> To nie jest różdżka Harry'ego Pottera chyba. Jest to... Nie pachnie niczym, kurde, to jest może różdżka jednak. Nie jestem fanem kadzideł, ale bardzo dziękuję. Moja mama fanem kadzidełek jest. Są jeszcze fanarty. Bransoletki Lumbens. O, tak oto wygląda, to takie pan Lukinek. Tutaj, nie, to nie są cukierki wszystkich smaków. Dostałem No. To, no, dostałem gumki. Lumbens. Zawsze się mówiło, że są rakotwórcze, więc... Wow, dostałem chyba ze Zniszcz ten dziennik kartkę. Wytnij usta, wstaw swoje usta, nagraj film, jak mówisz, i wrzuć na Facebooka i YouTube'a. A, i tak ma to być. Rozumiem, że to polega na tym, że zakładamy sobie i mówimy: bardzo ci dziękuję, Dawidzie, za to, że wysłałeś mi taką fantastyczną paczkę, za słodycze i za fanarta, którego zaraz wam przedstawię. <laughs> Fajnie, fajnie. I słuchajcie, dostałem fanarta Pan Lukinek dla najlepszego youtubera od Dawida. Słuchajcie, mój pierwszy fanart. Zobaczcie, to jest mój pierwszy fanart. No i słuchajcie, to byłoby na tyle. To jest moja pierwsza paczka. Fajnie, dziękuję ci, Dawidzie, i dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, to łapka w górę. Mam nadzieję, że moja właściwie nie premiera w poczcie, bo już występowałem w poczcie. Taka moja premiera na własnym kanale. Bardzo wam się podobała. I jeszcze raz dzięki za słodycze. Będę miał co jeść. No i za to, że jak będę się nudzić, to będę układać kostkę Rubika. Subuj, jeżeli jeszcze nie subujesz. No i koniecznie dajcie znać, czy taki film wam się podobał. Wow, ja jestem zadowolony, jestem pod wrażeniem. Cześć, pa!